Czy, czy wszystkie grupy są już gotowe, Szymon?
Nie są
Jak zwykle. Pierwszego marca mamy święto Żołnierzy Wyklętych, z racji czego musimy się przygotować do tego mentalnie i mieć jakąś wiedzę, tak czy nie?
Tak.
E, więc poproszę, nie wiem, jaki to był numer grupy i czyja to była grupa. E, osoby, które mają wyjaśnienie, kim byli żołnierze, żołnierze wyklęci.
Dzięki.
Nie my, nie my.
O widzicie, ja dwie grupy zrobiłem dzisiaj. My dwa pytania opracowaliśmy.
Dobra, to chodźcie. E, szanujemy pracę innych grup i milczymy oczywiście i słuchamy. Co mają?
Żołnierzami wyklętymi zwykło się nazywać żołnierzy polskiego podziemia niepodległościowego, którzy pięć lat okupacji niemieckiej zmuszeni byli zmienić, zamienić na idący ze wschodu niczym burza stalinowski reżim.
W odróżnieniu od tej, od tej części społeczeństwa, która uznała władzę ludową narzuconą odgórnie na polecenie Stalina, oni, wyklęci przez komunistyczny system, nie złożyli broni.
Jeszcze raz poszli do lasu bronić miejscowych ludności przed kradzieżą łomem.
Józef Kuras Ogień działał na terenach Małopolski i Podkarpacia. Stworzył własny oddział i walczył z komunistami.
Odpowiedzialny jest za zbrodnie na Żydach, Słowakach, Ukraińcach i Polakach yy, współpracującymi z władzami ludowymi. Zginął w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku, popełniając samobójstwo podczas zasadzki K B W.
To wszystko. Super, dziękujemy. Dobra. To teraz proszę e, grupę, która odpowie nam na pytanie, dlaczego żołnierzy nazywamy wyklętymi.
Żołnierzy Wyklętych ma swą genezę w P R L u, gdy nazywano ich zaplutymi kadłami reakcji, bandytami i mordercami. Byli żołnierzami wyklętymi przez administrację komunistyczną.
W rzeczywistości jednak powinniśmy raczej nazywać ich żołnierzami Wolnej Polski, bo oni są reprezentantami nie podziemia an- antykomunistycznego, jak się ich często określa, ale podziemia niepodległościowego.
Celem ich walki było nie tyle zniszczenie komunizmu, choć to także, ile odzyskanie niepodległości. Wydaje się, że większość z nich zaczęła swój szlak bojowy jeszcze w czasie okupacji w szeregach Armii Krajowej, Batalionów Chłopskich czy Narodowych Sił Zbrojnych. Wielu było zaangażowanych w konspirację od września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku.
Nie zeszli do podziemia, by manifestować sprzeciw wobec komuny, ale by kontynuować walkę o wolny kraj. No antykomunistyczną jest sztuczka.
Cel, cel bowiem od tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku był ten sam.
I teraz osoba?
Osoba Danuta Siedzikówna Inka.
Słuchajcie,
To był członek oddziału Jeńskiej Brygady A K, skazana na śmierć i stracona w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku.
Super, słuchajcie, dziewczyny miały najwięcej pracy, bo miały najdłuższy tekst, także ilu było żołnierzy wyklętych?
No! Powojenne podziemie niepodległościowe aż do powstania N S Z Solidarność było przykładem najliczniejszej formy oporu Polaków wobec komunistycznej władzy.
Przez jego szeregi przy-, przewinęło się ponad dwieście pięćdziesiąt do trzystu tysięcy ludzi.
Nie licząc współpracowników, z tego kilkadziesiąt tysięcy w oddziałach zbrojnych.
Nie licząc współpracowników i sympatyków, a także około dwudziestu tysięcy w szeregach konspiracji młodzieżowych.
Emil Fieldorf Nil, generał, dowódca K D W A K, skazany na śmierć przez powieszenie na działanie, za działanie antypaństwowe w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku, nie został ułaskawiony przez prezydenta Bieruta.
Ile trwał opór? Polskie podziemie niepodległościowe jako zjawisko masowe istniało od wiosny tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. czterdziestego siódmego.
Data ta
tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego.
Pewnego końca.
tysiąc dziewięćset.
Do końca P R L-u w całym kraju ukrywano się pod fałszywymi nazwiskami wielu żołnierzy podziemia.
Ścigani aż od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku przez S B, trwali oni w konspiracji tej jednostkowej, wewnętrznej, z dala od rodzin, z którymi nie dano było im się spotkać przez kilkadziesiąt lat.
Pytanie drugie. Kim był Witold Pilecki?
Witold Pilecki, rotmistrz kawalerii Wojska Polskiego, współzałożyciel Tajnej Armii Polskiej, żołnierz Armii Krajowej, więzień i organizator ruchu oporu w Auschwitz.
Autor raportów o Holokauście, tak zwanych raportów Pileckiego, oskarżony i skazany przez władze komunistyczne Polski Ludowej na karę śmierci, stracony w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku.
Tak, na pierwsze pytanie, czego możemy się uczyć od ówczesnych żołnierzy? Odpowiedzieliśmy tak, możemy się od nich uczyć determinacji, odwagi, mężności, walki o wolność, współczucia, bohaterstwa, poświęcenia dla innych, wiary w lepsze jutro, nadziei, wiary w Boga, bohaterstwa, niepoddawania się, uporu, dążenia do celu. A na drugie pytanie, yy, jak ono brzmiało tam? Tam bo ja, no dobra, dobra, no to tak odpowiedzieliśmy.
Jak my w obecnych czasach możemy wypełnić obowiązek odpowiedzialności za nasz kraj?
To tak, możemy modlić się za niego, używać polskiego języka, bronić honoru, pamiętać o historii Polski, yy, mieć szacunek do symboli narodowych, nie łamać konstytucji, dbać o wychowanie młodzieży, nie emigrować z kraju polskiego, świętować święta narodowe, pielęgnować groby żołnierzy, zakładać muzea, yy, nadawać yy, nazwy ulic od nazwisk polskich żołnierzy, wspieranie polskich yy, produktów, bronić, yy, brać udział w wyborach.
Połowę moich pomysłów ma. Odpowiedź na pierwsze pytanie. Męstwa, honoru, walki o dobro ojczyzny trwali w swoich działaniach mimo przeszkód, bronili miejscowej ludności przed, przed kradzieżami i gwałtami. Zamiast nazywać ich bandytami i mordercami, powinniśmy ich nazywać żołnierzami wolnej Polski. Odpowiedź na drugie pytanie. Dbać o honor ojczyzny, pomoc słabszym i potrzebującym.
Od ówczesnych żołnierzy możemy wziąć przykład w tym, jacy byli, mimo tego, co ich spotkało. Powinniśmy być dumni, że byli kiedyś tacy ludzie, z których we współczesnym świecie możemy wziąć przykład. Powinniśmy o nich opowiadać pokoleniom, ponieważ pokazali nam najlepsze wartości, wiarę, odwagę i miłość do ojczyzny i każdego człowieka. Odpowiedź na drugie pytanie. W dzisiejszych czasach możemy wypełniać obowiązki odpowiedzialności za kraj poprzez opowiadanie historii o tych, którzy oddali życie za kraj.
Świetnie. Pytanie. Czego uczymy się od wczesnych żołnierzy?
Od ówczesnych żołnierzy uczymy się odwagi, szacunku do ojczyzny, honoru, odpowiedzialności oraz motywacji do walki.
Pytanie drugie. Jak my w dzisiejszych czasach możemy wypełniać obowiązek odpowiedzialności za kraj?
Możemy wypełniać ten obowiązek poprzez branie udziału w uroczystościach państwowych, majątek szacunku do symboli narodowych, modląc się za poległych, poległych Polaków w czasie wojny.
Świetnie.